Witam, dawno nas nie było, już po świętach, dokładnie dzisiaj jest chyba 15 stycznia. Nie było nagrywane, no bo dużo imprez było w tym czasie. Co weekend jakieś urodziny. Nie było kiedy jechać, w tygodniu do pracy. No ale teraz już nareszcie koniec tego szczytu imprez. I mam nadzieję, że się uda wyjeżdżać gdzieś na jakieś spacery lub na dłużej. No, dzisiaj jesteśmy w Sutton Bank.
W górach.
W górach, takich małych górach, niedaleko nas, 20 minut autem. No, przyjechaliśmy tylko ja i Maksiu. Pospacerować sobie, tak Maksiu?
No.
Co, stoisz? No idziemy.
I.
No chodźcie, chodźcie, idziemy.
I.
Gipsy! Gipsy! No, jesteśmy właśnie na Białym Koniu. Tak jak mówiłem, w Sutton Bank. W Sutton Bank, a to jest takie wzgórze, jest usypany biały koń z kamieni, ktoś go tam usypał. Ile jest? Set lat temu chyba, czy 10. Jakoś tak. No, teraz właśnie poczytałem trochę i koń pochodzi z 1857 roku, czyli jakieś 165 lat. Koń został wybudowany przez nauczyciela wraz z uczniami z okolicznej wioski. Czytałem, co tam pisze na tablicy. Ogólnie tu jeździmy co chwilę pospacerować, czy na sanki, jak jest śnieg. No, dzisiaj niestety nie ma. Pokażę teraz. Chodź Max, pokażemy.
To jest to wysoko?
Co? Nie jest wysoko, nie?
To jest wysoko. A czy by ktoś umarł, jakby stąd skoczył? Tata?
No, tak, raczej tak, Maksiu. Nie tylko. No, tu na tej tablicy pisze,
The White Horse of Kilburn.
jakie jest duży. Tu jest ten koń. Tu jest nad koniem jest lotnisko dla szybowców. No więc mam nadzieję, że pójdzie latać dronem. Czy żeby mnie DJI nie zablokowało.
Nie, bo
No, ale spróbujemy polatać.
tata lecę jak samolot.
No.
Tutaj będziesz latał.
Ale dzisiaj nie latają samoloty, zobaczymy.
Gips cały uświniony. Będę go musiał wyprać, jak przyjedziemy. Maksiu tak samo. Nogi, straszne błoto. Nie, Maksiu? Straszne błoto, co? No, nogi całe uwalone. No ale fajnie. A tam gdzieś my mieszkamy. Tak niedaleko. A tam takie góry, co widać. To tam jest no, Yorkshire Dale. A my jesteśmy w North Yorkshire Moors. Co, tulipan, ten, maki, nie?
Tata, ta. Tata.
No maki, widzę. No a teraz idziemy na główny parking tutaj na Sutton Bank. Tam gdzie jest informacja, taki ten. No tam jest taki fajny plac zabaw, no idzie Maksiu się pobawić. No i będziemy wracać. Polatałem trochę dronem tutaj. No jak pójdziemy z powrotem, znowu polatam. No i nad białym koniem będę chciał trochę polatać i do domu będziemy spadać.
No, jesteśmy. Parking zawsze pełny. Zawsze tu jest dużo ludzi. Czy zima, lato. No bo tu fajne, no, trasy do chodzenia super.
Ale tutaj nie ma naszego auta.
Super trasy do chodzenia, super trasy na rower. Pojeździć. No, my blisko mamy to też. Co jakiś weekend jesteśmy tutaj z dzieciami pochodzić. W koniec lata tam, gdzie zawsze parkujemy, czyli tam obok lotniska, jest dużo borówek. No, można borówki sobie pozbierać. No i ogólnie fajne widoki. I blisko. No, a teraz Max się idzie pobawić. Troszkę zjemy jabłko, wypijemy ciepłą herbatkę i spadamy do domu.
Tata, prezent.
No prezent. <laughs> Prezent na drzewie. Wejdziesz tam.
Wejdę.
O, to takie konary leżą. Z kamieni zrobione takie domki. No i tam piasek ktoś ci musi napełnić, a tata nie będzie napełniał piasku, będę miał brudne rączki od piasku. I co teraz?
Wysyłam na dół.
No spuść. Oj, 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 chyba za krótka ta linka, co? Jeśli pokaż się do kamery. Cały uwalony. Ja też trochę, o.
Wracamy z powrotem. Maxi się pobawił, tam nagrałem trochę. No teraz mamy około ile? Z około 3 km do parkingu, tam gdzie my stanęliśmy. I jedziemy do domu. Tam nad nami latają szybowce, nie?
Samolot. No samoloty.
Samoloty, szybowce latają. No, polecę sobie tutaj dronem teraz i później na białym koniu i spadamy. Bardzo polecam to miejsce na taki niedzielny spacer. Jest blisko miasteczka Thirsk. Dobra, to jeszcze polatamy, może jeszcze coś dogram, a jak nie, to do następnego. Taka mała informacja. Podjazd pod tą górę od strony Thirska jest 25-stopniowy, więc jeśli ktoś ma przyczepę lub kampera, lepiej to objechać, są objazdy. Następnym razem zostanę tutaj, bo Abi bardzo chciała tutaj jechać. Stanę tu na parkingu i pójdziemy w drugą stronę. A teraz idziemy w stronę lotniska znowu, tam gdzie mamy auto. No, nara.
Wracamy do auta. Konik nagrany. To, co chciałem ponagrywać, to ponagrywane. No, szkoda, że słonka nie było. Szaro, buro i ponuro, ale przynajmniej nie padało. A jeszcze nam w opisie dodam wam kod pocztowy na główny parking na Sutton Bank i namiary no, współrzędne geograficzne na ten parking, gdzie my stajemy zawsze na tym z boku tego lotniska. Dobra, to do zobaczenia. Do następnego razu. Nie będę obiecywał, nie wiem kiedy. No ale postaram się już jak najszybciej gdzieś jechać. Nie, Maksiu?
No.
Dobra, to na razie.
No na razie i pamiętajcie, że dacie suba.
Suba.